No i Jensen zaprasza tego Howarda i to też jest symboliczna scena, bo ten Howard, tak mówię cały czas, on ma zaburzenia nerwowe i on idzie przez ten, powiedzmy, dom, w którym to wszystko się znajduje, ten budynek i w pewnym momencie krzyczy: zaraz całkowita prawda będzie ujawniona. Ja już widzę blask, odpowiedź jest już tuż, tuż. I potem ten człowiek, który go prowadzi, tylko go bierze pod rękę i dobrze, dobrze, chodźmy dalej. Pojawiał się przy Jensenie i potem Jensen go bierze na osobności. To też jest symboliczna scena. Stawia go na końcu stołu, sam wstaje, jest na światło z reflektora bijące, kamera od dołu, czyli pokazuje go jako potężnego i wpływowego, i kamera bardziej od góry, która pokazuje Howarda, którego słucha z taką miną, tak jakby słyszał głos Boga. No i właśnie to jest dość istotne, że Jensen ma wywód i sednem tego wywodu jest następująca kwestia. Nie mamy jednostek, nie mamy narodów, mamy tylko korporacje. Pieniądz rządzi światem. Mocna scena to jest, bo to jest taki, powiedzmy, etos, jaki on wyznaje, że to właśnie pieniądze to jest biznes, wszystko jest biznesem. Nawet mówi, że ewolucja jest biznesem. Jak tylko wyszliśmy z błota, to wszystko było biznesem już, więc gość już całkowicie jakby w tym kierunku myślący. Ale to, co jest istotne, że on ma wpływ na Howarda właśnie, bo Howard, jak mówiłem, który ma zaburzenia, słyszy to i bierze to za pewnik. I potem jego program się zmienia. Nie do końca wiem, jak to interpretować już później, ale zmienia się charakter jego programu.